Cześć, tu Maciej Prósiński z rozwojowiec.pl. Dziś poznasz metodę, a właściwie to dwie wzmacniające się nawzajem metody, które drastycznie poprawiają wyniki uczenia się. I są tym skuteczniejsze, czym ważniejsze w danej dziedzinie jest zrozumienie zagadnienia. Nie tylko zapamiętanie, ale dogłębne zrozumienie przerabianego materiału. Na tym blogu widziałeś już całkiem sporo metod na skuteczniejsze uczenie się i zapamiętywanie. Ta prezentacja na przykład pokazywała, jak zmodyfikować notatki, by skuteczniej się uczyć. Ta pozwalała zapamiętywać więcej dzięki odpowiednim ćwiczeniom fizycznym. Ta prezentacja pomagała zwiększyć koncentrację na wykładzie, a ta dzięki zwiększeniu pewności co do swojej wiedzy i przygotowania wypaść lepiej na sprawdzianach. Ta z kolei pokazywała, jak radzić sobie ze stresem przed właśnie zaliczeniami, sprawdzianami, egzaminami. I wreszcie ta prezentacja, szczególnie cenna, bo pozwalająca polepszyć zapamiętywanie danej porcji wiedzy podczas snu. Metody z dzisiejszej prezentacji służą przede wszystkim zrozumieniu i skuteczniejszemu zapamiętaniu materiału. Pierwsza metoda pochodzi od czegoś, co jest znane i stosowane od bardzo dawna, właściwie już od starożytności. Jest nią uczenie się przez uczenie innych. Tak, wiem, <laughs> pewnie o tym słyszałeś i zdajesz sobie sprawę, że do samodzielnej nauki, kiedy celem jest to, żebyśmy my sami się czegoś nauczyli, no jest to metoda co najmniej niewygodna, prawda? W dzisiejszych czasach ludzie są coraz bardziej zajęci niż kiedykolwiek. Czas jest cenny, a więc trudno jest prosić brata, siostrę, mamę, sublokatora czy drugą połówkę, by poświęciła swój czas tylko po to, żebyśmy my tłumaczyli jej coś, czego ona wcale nie potrzebuje wiedzieć. Okazuje się jednak, że ten problem można zwyczajnie ominąć. Jak? Dojdziemy do tego, ale najpierw powiedzmy sobie, dlaczego w ogóle uczenie się w ten sposób jest tak skuteczne. Ucząc kogoś, uczysz siebie, pisał już w starożytności rzymski filozof Seneka. Od jego czasów niezliczone ilości filozofów, mędrców, nauczycieli, mistrzów, specjalistów doświadczyło tego samego efektu, mając przed sobą zadanie nauczenia kogoś tego, co sami niedawno poznali, wchodzili w tą samą wiedzę głębiej i pełniej oraz zauważali jej aspekty, które im wcześniej zwyczajnie umknęły. Na skuteczność uczenia siebie przez uczenie innych wpływają dwa czynniki. Pierwszym z nich jest niejako spowolnienie tempa. Ponieważ zazwyczaj myślimy dużo szybciej, a jednocześnie dużo mniej dokładnie niż mówimy, konieczność ubrania myśli w słowa, werbalizacji wymusza na nas dłuższe, głębsze, uważniejsze obcowanie z daną porcją zagadnienia. Że poprawia to zapamiętywanie, no to już wiemy z prezentacji, wcześniej wspomnianej prezentacji o notatkach. I z tego przytoczonego w niej badania, gdzie czytanie odpowiednio zmodyfikowanych notatek fizycznie zmuszało nas do czytania dokładniej, w wolniejszym tempie, wkładając w to więcej wysiłku. I już samo to, samo w sobie dawało znaczące rezultaty na późniejszych egzaminach.
Drugim czynnikiem jest konieczność przyjęcia dwóch punktów patrzenia na temat jednocześnie. Zakładając, że osoba, której tłumaczysz zagadnienie, wie jeszcze mniej od ciebie, czy wręcz jest zupełnie <laughs> zielona w temacie, jesteś zmuszony wtórnie przetworzyć w głowie cały temat. Pod kątem tego, co najważniejsze, pod kątem tego, co tobie wydawało się oczywiste, a dla zielonej osoby no nie jest, i pod kątem tego, co musi być wyjaśnione najbardziej precyzyjnie. W ten sposób kolejny raz naświetlasz temat w swojej głowie od zupełnie nowej strony. Metoda ta jest owszem bardzo skuteczna, ale no jak zauważyliśmy, no jest po prostu niewygodna. No bo co to za technika uczenia się samemu, skoro potrzebujesz angażować przy niej dodatkowe osoby? No właśnie, okazuje się, że nie potrzebujesz. Dobrze słyszysz, nie potrzebujesz innych osób, by czerpać te same korzyści, które niesie uczenie innych. Jak to możliwe? W branży informatycznej stosowana jest metoda wyszukiwania błędów w kodzie programistycznym nazywana Rubber Duck Debugging, pochodząca oryginalnie z książki Andrew Hunta i Davida Thomasa The Pragmatic Programmer, czyli pragmatyczny programista. Jest dokładnie tym, o czym świadczy jej nazwa. Metoda polega właśnie na tłumaczeniu stworzonego przez siebie kodu na głos, linijka po linijce, trzymanej w ręku gumowej kaczce. Nie prawdziwej osobie, nie szefowi, nie innemu programiście, nie klientowi. Gumowej kaczce. I wiesz co? To działa. Okazuje się, że wszystkie procesy zachodzące w naszym umyśle, które odróżniają mało efektywne, zwyczajne uczenie się od uczenia się przez tłumaczenie materiału innym, zachodzą tak naprawdę bez udziału tej drugiej osoby. Jeszcze zanim nasze słowa dojdą do jej uszu. W ogóle nie potrzebujemy obserwować mimiki tej osoby, ani zadawanych przez nią pytań. Trzeba po prostu tłumaczyć materiał tak, żeby hipotetyczna osoba go zrozumiała. Wystarczy więc uruchomić wyobraźnię i zacząć mówić do osoby, która de facto nie istnieje. Programista, który wymyślił metodę z gumową kaczką, zdecydowanie się <laughs> wykazał się bardzo abstrakcyjnym poczuciem humoru, ale równie dobrze głupio wyglądający pluszak czy plastikowy dinozaur ze zbyt krótkimi rączkami może zastąpić nam osobę, której na głos tłumaczymy zagadnienia do opanowania. Ważne, żeby ta wyobrażona osoba była tak naprawdę zielona, <laughs> nieogarnięta. Taka, której trzeba wszystko prosto, uważnie tłumaczyć jak przysłowiowej krowie lub, no właśnie, kaczce. Gratuluję. Właśnie dostałeś do ręki potężne narzędzie. Metodę, która pozwala ci w czasie samodzielnej nauki uzyskiwać dodatkową skuteczność płynącą normalnie, w normalnych warunkach z uczenia innych. Ale to jeszcze nie wszystko, bo możemy jeszcze bardziej wzmocnić dla ciebie tą metodę, dodając do niej drugą metodę składową wzmacniającą. Jeśli oglądałeś poprzednią z moich prezentacji, prezentację o skuteczniejszej komunikacji dzięki odpowiednim gestom, wiesz, że stosując gesty sugerujące kontekst czy dające dodatkową informację do słownej wypowiedzi, możesz sprawić, że osoba słuchająca ciebie jest w stanie zrozumieć przedstawione zagadnienia nawet dwukrotnie lepiej.
Co ciekawe, okazało się, że zjawisko to działa także po drugiej stronie, po stronie osoby gestykulującej, tłumaczącej. W tym badaniu naukowcy rozłożyli badanym dzieciom dwa rzędy plastikowych żetonów na stole. Następnie jeden rząd został rozsunięty, tak żeby linia żetonów była dłuższa. Badane dzieci były po kolei pytane, czy w tym rzędzie jest tyle samo żetonów, co w tym drugim. Część dzieci odpowiedziała błędnie na skutek na przykład niezrozumienia koncepcji ilości lub niezrozumienia sensu pytania. Większość dzieci odpowiedziała poprawnie. Nauczyciel prosił każde z dzieci jednak, by uzasadniło swoją odpowiedź. Okazało się, że wśród badanych udzielających dobrych odpowiedzi zdecydowana większość, uzasadniając swoją odpowiedź, instynktownie użyła gestu niedopasowanego, naświetlającego zagadnienie z innej strony niż przekazywała to ich słowna wypowiedź. Jeden z badanych chłopców, mówiąc, żetonów jest tyle samo, bo tutaj je rozłożyliście, nie pokazywał jednocześnie gestem rozkładania żetonów. Pokazywał zależność między żetonami ułożonymi ciasno, a żetonami ułożonymi luźno. Jego słowa owszem mówiły o rozciąganiu, ale jego gest mówił coś w rodzaju: pierwszy żeton stąd odpowiada pierwszemu tutaj, drugi odpowiada drugiemu, trzeci trzeciemu i tak dalej. Kiedy w kolejnym etapie badań dzieci wykonywały zadania oparte o podobną logikę, instynktowne użycie przez dziecko gestu niedopasowanego okazało się z ogromnym, ogromnym prawdopodobieństwem przewidywać, że dane dziecko głęboko rozumie przedstawione zagadnienie i większość jego odpowiedzi, jeżeli nie wszystkie, będą prawidłowe. A więc użycie tego typu gestu okazywało się objawem głębokiego zrozumienia. Co to oznacza dla nas? Użyj gestów niedopasowanych, zastanów się przez chwilę, jakie powinny być i używaj gestów niedopasowanych, dokładnie tak jak przy komunikacji z innymi ludźmi, tak jak to było omówione w poprzedniej prezentacji. Używaj ich tłumacząc zagadnienia swojej gumowej kaczce. Oczywiście nie będziesz mógł jej trzymać w ręku, ale będziesz musiał ją na przykład położyć na półce czy biurku. Używaj tych gestów tłumacząc zagadnienia swojej gumowej kaczce czy innej fikcyjnej osobie. W ten sposób wymusisz na swoim umyśle przetworzenie zagadnienia od jeszcze jednej dodatkowej strony. Co więcej, zaangażujesz w proces uczenia się część mózgu odpowiedzialną za motorykę i gesty. Część mózgu, która normalnie pozostawałaby bezczynna w czasie całego twojego procesu nauki. Podsumowując, ucząc się danego zagadnienia, tłumacz je na głos, tak jakby miała cię zrozumieć osoba zupełnie zielona w temacie. Jednocześnie tłumacząc, staraj się gestykulować w sposób niedopasowany, gestami uzupełniającymi, wyrażając jakiś kontekst, dodając jakąś dodatkową stronę zagadnienia. Gotowe, to tyle. W ten sposób, składając w jedną metodę potęgę uczenia się przez uczenie innych i potęgę gestykulacji niedopasowanej, otrzymujesz potężną kombinację, naprawdę potężną kombinację, dzięki której masz szansę zapamiętać i zrozumieć materiał ponad dwukrotnie lepiej niż normalnie.
Mam nadzieję, że zrobisz z tej metody użytek. Wykorzystaj ją. Jedyna wada tej metody? Ktoś postronny może dziwnie na ciebie patrzeć, jeżeli przyłapie cię na gadaniu <laughs> do rzeczy. Dosłownie. Ale spokojnie, możesz mu wtedy wysłać link do tej prezentacji. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.